Wspólnota ludzi wiersza nie jest może jakoś bardzo liczna, ale z mojej perspektywy jest bardzo otwarta i o ile nie będę idealizować tego środowiska, o tyle wbrew, jak się zdaje, jakoś tam powszechnemu przekonaniu, dla poezji właśnie działania kolegialne są najważniejsze. O ile sam akt pisania pewnie jest w jakiś sposób jednostkowy, o tyle przecież jest to część olbrzymiej całości, a cała reszta uwzględnia inne osoby, czyli jakby żeby ten obieg poezji w jakiś sposób zorganizować, potrzebny jest cały sztab ludzi, którzy będą na niego działać, już nie mówiąc o tym, że potrzebny jest i autor, i czytelnik, więc jest to działanie dwustronne. Odrębną i też dla mnie istotną kwestią jest to, że w ogólnym rozrachunku, przynajmniej dla mnie, nie ma znaczenia, kto napisał dany wiersz, a że dany wiersz został napisany i że jest. Nie znaczy to oczywiście, że nie ma on autora, ale trzeba pamiętać o wszystkich składowych, które za nim stoją, czyli o wszystkich bodźcach dotyczących innych ludzi, innych tekstów, czynników zewnętrznych i wewnętrznych. I o ile jest oczywiście miłe poczucie, że ja albo ktoś dany wiersz napisał, że on nam wyszedł fajnie, że jakoś w życiu czytelnika będzie istotny, o tyle mimo wszystko poezja nie służy do łechtania ego i moim zdaniem służy jednak czemuś innemu.